Z innej beczki teraz w kolejnej odsłonie cyklu interaktywnego pytanie zadaje pan Paweł Lipka. Szanowny panie Stanisławie, w ostatnich dniach można napotkać artykuły, jak polskie organy, na przykład Sanepid, utrudniają lub wręcz uniemożliwiają handlowanie polskim firmom naturalnymi produktami ziołowymi, mimo że obrót nimi generalnie w Polsce czy w Unii Europejskiej nie jest zabroniony. Na jednym z filmów wypowiada się rzecznik Herbapolu. Raz, prosząc o podstawę prawną zakazu, urzędnicy powołali się na dekret króla Belgii. Czy to żądza pieniądza koncernów farmaceutycznych i ich niechęć do wyrobów naturalnych, ale że aż w tak bezczelny sposób zaczyna się konsumentom ograniczać dostęp do tych produktów i niszczyć dosyć poważną gałąź polskiej gospodarki, już niebawem może się okazać, że będziemy handlować, dealować miętą, rumiankiem i innymi takimi. No, cóż można na to powiedzieć? Wolny rynek. Wolny rynek, a więc wolny od ingerencji jakichś takich urzędników, bardzo łatwo ich przekupić. Bardzo łatwo ich przekupić, no i jak sądzę, są przekupywani. I pańskie podejrzenia, że koncerny farmaceutyczne, myślę, że są bardzo trafne. Koncerny farmaceutyczne dysponują ogromnymi pieniędzmi, więc na przekupienie urzędnika sanepidu to w ogóle nawet chyba więcej na cygara wydają niż na takie rzeczy. W związku z tym jedynym ratunkiem jest wolny rynek i to trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć. Pan Kamil Mirakowski. Kilka lat temu miało miejsce otwarcie tunelu Gotarda, czemu towarzyszył satanistyczny spektakl. Zgromadzone tam były elity, a samo wydarzenie przeszło bez większego echa w mediach. Co pan o tym sądzi? Czy są jakieś eli... A, to jest jedno pytanie. No, nie sądzę, bo już nie pamiętam, jaki to spektakl satanistyczny był i na czym polegał. Proszę się nie gniewać, ale no, ja wszystkim się aż w równym stopniu mnie interesuje, a zwłaszcza satanistycznymi jakimiś sabatami przy otwarciu tunelu na Gotarda. Drugie pytanie, czy są jakieś elementy w kwestiach obyczajowych, z którymi pan się nie zgadza z Januszem Korwinem-Mikke? Jakbym tak przeprowadził solidną rozmowę na ten temat z Januszem Korwinem-Mikke, to być może byłyby jakieś kwestie obyczajowe, z którymi bym się nie zgadzał, ale na tyle, na ile tam jego tu poglądy na sprawy obyczajowe znam, to on jakby tu powiedzieć, on wyznaje zasadę, że jeżeli jakiś tam obyczaj nikomu nie szkodzi, to znaczy nawet nie narusza jakichś takich standardów moralności czy estetyki, to właściwie no, dlaczego nie? To mieś, powinno się mieścić w ramach swobody ekspresji. Szczegółów nie znam, bo jak mówię, ja tak nie jestem jakimś kronikarzem tutaj w służbie Janusza Korwin-Mikke. Znam go oczywiście, ale no na tyle, na ile, o tyle, o ile, więc tu jakbym, powiadam, przeprowadził jakąś taką bardzo szczegółową rozmowę punkt po punkcie, to być może znalazłbym jakieś takie elementy, z którymi bym się nie zgodził, ale na razie to nie, nie znajduję. Pan Paweł Lipka. Panie Stanisławie, skąd taka fenomenalna pamięć? U pana jakieś rady dla nas nieco młodszych? No, to być może, że to jest taka właściwość organizmu, ale jeśli nawet, jeśli nawet to nie zaszkodzi, uczyć się na pamięć wierszy, bo to jest podwójna korzyść. Raz, że się ćwiczy pamięć, a po drugie, że się poznaje literaturę. Także ja bym to zalecał i to zresztą studentom kiedyś zalecałem, żeby uczyli się dobrej poezji na pamięć. To bardzo dobre ćwiczenie mnemotechniczne. Pan Damian Wójcik. Ach, jak piękną inwokację. Nasz ukochany panie Stanisławie. No proszę bardzo. Co pan sądzi o teorii, jakoby PiS spłacał roszczenia żydowskie poprzez przymykanie oka na lukę w podatku C I T, przez co odpowiednie korporacje mogą wyprowadzać kapitał z Polski? Byłoby to sprytne rozwiązanie, które mogłoby obejść się bez aż takiej wielkiej tragedii wizerunkowej dla PiSu. Pozdrawiam serdecznie. Proszę Państwa, no chyba pan Wójcik nie zdaje sobie sprawy z rozmiaru żydowskich roszczeń majątkowych. Dla porównania podam, że wartość rezerw złota polskiego, tych stu szesnastu ton, które tam podobno w Anglii są, to jest zaledwie według aktualnego kursu około niecałe sześć miliardów dolarów, a roszczenia żydowskie wynoszą trzysta miliardów dolarów. W związku z tym te luki vatowskie to Zresztą, mój Boże, no, jak korporacje w Polsce działają i tu osiągają zyski, no to jest pytanie, czy mogą je wyprowadzać, czy nie. Bo to kiedyś z kolegą Piłką tak yy, dyskutowałem, jeszcze jak byłem zapraszany do rząd, rządowej telewizji, no to kiedyś Piłka, kolega Piłka bardzo się krytycznie wypowiadał na temat tego bazaru na Stadionie Dziesięciolecia, że tu Rosjanie i Ukraińcy wywożą dolary za granicę, tam do siebie. No ale ja go zapytam, a czyje te dolary są? Czy pańskie albo moje, czy to ich? O, oni coś sprzedali i zarobili te dolary. No mówi ich, ale jak to? Nasze dolary wywożą, więc trzeba troszeczkę tutaj bardziej selektywnie do tego podchodzić. Natomiast wydaje mi się, że ten, ta luka vatowska, znaczy luka w podatku C I T, to by w ogóle nie, to jest nieproporcjonalnie mała w stosunku do żydowskich roszczeń, do skali żydowskich roszczeń. Kto pierwszy się dowie-, dowiedział się o, pan Grzegorz Kalisz, kto pierwszy dowiedział się o postanowieniach konferencji w Teheranie, Niemcy czy Polacy? Myślę, że Niemcy, bo Polacy się dowiedzieli na końcu. Mąż zawsze dowiaduje się ostatni, w związku z tym i tutaj też tak było. Pan Łukasz Sowul. Co pan sądzi o wieloletnim pobycie w areszcie śledczym pana Mateusza Piskorskiego czy też pana Zbigniewa Stonogi w więzieniu? Czemu nie mówi się, że ludzie są przetrzymywani latami bez wyroku albo pod byle pretekstem? Czy ci ludzie są aż takim zagrożeniem dla dojnej zmiany? No ja bym nie łączył jednak pobytu w areszcie śledczym pana Mateusza Piskorskiego, bo ja dokładnie nie znam tej sprawy, ale on został tam umieszczony w tym areszcie wydobywczym pod takim dosyć osobliwym, nawet nie zarzutem, bo to tam, no, przedstawili mi w koń-, mu w końcu jakiś zarzut, że wpływał na opinię publiczną w kierunku prorosyjskim. No to wpływał na opinię publiczną, ale co, na czym polegało to przestępstwo, ta zbrodnia, której on się dopuścił, to on chyba sam do końca nie wiedział. No i prokurator też chyba nie wiedział. Ja myślę, że w takich sprawach to bardzo dużą rolę odgrywają bezpieczniacy, którzy mają swoje interesy i niestety i w Polsce, i w Unii Europejskiej w coraz większym stopniu, tak jak było za komuny, to właśnie w coraz większym stopniu bezpieka jest używana do tępienia przeciwników czy konkurentów politycznych. W przypadku pana Stonogi wydaje mi się, że sytuacja jest trochę inna, bo z tego co wiem, to pan Stonoga siedzi w więzieniu skazany za jakieś przestępstwa. Więc i to zdaje się, tam nazbierało się tego sporo, z tego co wiem. W związku z tym no nie można tego porównywać do sytuacji pana Piskorskiego, który nie został skazany, rzeczywiście spędził kilka lat w areszcie. Ja bym tego sędziego, który mu areszt przedłużał, trosze, troszeczkę też prześwietlił, bo jeżeli by się okazało, że on jest konfidentem wywiadu wojskowego albo Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, no to powinien wylecieć z sądownictwa na zbity łeb. No ale gdzie tam marzyć o tym, prawda? Pani Karolina Kalinowska. Szanowny panie, czy zechciałby pan podzielić się swoimi spostrzeżeniami na temat katastrofy gibraltarskiej? Jak ocenia pan jej wpływ na dalszą historię i jak daleko wpływy te sięgają z poważaniem? No, wydaje mi się, że katastrofa gibraltarska, jeżeli uznać ją za zamach, a pewne przesłanki za tym przemawiają, miała na celu pozbycie się generała Władysława Sikorskiego, który być może uzyskał jakieś ustne obietnice od Churchilla czy prezydenta Roosevelta. No i po konferencji w Teheranie <laughs> oni po prostu już woleli tego świadka jakoś się pozbyć. Natomiast żadnych takich dalej idących konsekwencji taka ta katastrofa chyba nie miała, w każdym razie ja ich nie zauważam. Pan Greg Chojecki. Szanowny panie Stanisławie, pytanie dotyczy małżonka swej żony, znanego jako Radek Sikorski. Z jednej strony jest skaligacony z jabłonkami, a z drugiej składał hołd berliński. Jak to się ma do pańskiej teorii spiskowej o trzech stronnictwach? Czy nie współpracują ze sobą te stronnictwa łask Bożych? No, otóż proszę zwrócić uwagę, kiedy pan Radosław Sikorski, rzeczywiście książę małżonek, składał hołd berliński. On to robił wtedy, kiedy Polska po resecie dokonanym przez prezydenta Obamę, resecie w stosunkach amerykańsko-rosyjskich, siedemnastego września dwa tysiące dziewiątego rok, Polska przeszła pod kuratelę strategicznych partnerów, no i stąd hołd berliński. Dodatkowym takim impulsem do hołdu berlińskiego i tu, że tak powiem, neutralność jab- jabłoneczki <laughs> też stąd się mogła wziąć, że Proszę Państwa, od co najmniej dwutysięcznego roku, a pewnie i wcześniej, ale od dwutysięcznego roku to jest bardzo wyraźnie już widoczna koordynacja żydowskiej polityki historycznej z polityką historyczną niemiecką, więc tutaj Jabłoneczka jest jak najbardziej wpasowana. Jak skoro już jesteśmy przy panu Sikorskim, to warto odnotować, że na posiedzenie klubu Bilderberg do Szwajcarii obok pana Radosława, księcia małżonka, pojechała również pani Bieńkowska i pan Trzaskowski. No widać, że klub Bilderberg schodzi na psy. Już komisja trójstronna, jak pojawił się tam Janusz Palikot, to już też uznałem, że schodzi na psy. No ale jak już pani Bieńkowska i pan Trzaskowski, już naprawdę ten klub Bilderberg, pewnie ten Józef Retinger się w grobie przewraca, ale no takie czasy, niestety wszystko psieje. Pan Daniel Książek. Szanowny panie Stanisławie, resortowe dzieci, można się ich pozbyć? Dla mojej skromnej osoby to wygląda jak lekcja historii. Poseł, senator, prezes, syn, wnuk, ciotka, król, a król wy-, wysłany przez obce mocarstwo. Proszę o antidotum. P S, czy rewolucja z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wygrała z Kościołem? Nie bardzo rozumiem, jaka rewolucja z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Rewolucja bolszewicka była w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym była wojna polsko-bolszewicka, w której Polska raczej odniosła zwycięstwo. No nie raczej, tylko odniosła zwycięstwo, więc nie bardzo rozumiem tego drugiego pytania, o co tutaj chodzi. Natomiast jeśli chodzi o resortowe dzieci, no ja to publicznie mówię wielokrotnie, że rozmaite zależności reprodukują się w kolejnych pokoleniach również ubeckich dynastii. Również ubeckich dynastii, bo mamy w naszym nieszczęśliwym kraju takie zjawisko, które się nazywa dziedziczeniem pozycji społecznej. Dzieci aktorów zostają aktorami, dzieci piosenkarzy piosenkarzami, a dzieci konfidentów, agentów zostają agentami, konfidentami. No to takie samo zajęcie jak i każde inne. No i jak tu się ich pozbyć? Wie pan, obawiam się, że pytanie nie jest dobrze postawione, bo pozbyć to jest w sposób bardzo prosty, <laughs> ale no, ja bym do niego nie zachęcał, to po pierwsze, a po drugie, Ci, którzy by się ich w ten sposób pozbywali, natychmiast by zajęli ich miejsce. I nie wiem, czy lekarstwo nie byłoby gorsze od choroby. Moim zdaniem jedynym takim antidotum na to jest zmniejszenie kompetencji organów władzy publicznej. Bo jeżeli organy władzy publicznej mają bardzo szerokie kompetencje, a zostaną opanowane przez resortowe dzieci, no to biada nam. Natomiast gwarancja dla własności prywatnej, wolna gospodarka i tak dalej daje większe możliwości, bo w ty, przy, na wolnym rynku to czy ktoś jest dzieckiem resortowym, czy nie, to musi się podporządkować mechanizmom rynkowym. A w, wcale nie ma takiej pewności, że resortowe dzieci czy wnuki lepiej znają te mechanizmy rynkowe niż ci, którzy resortowymi dziećmi nie są i nie mają takich powiązań. Natomiast w kapitalizmie kompradorskim, jaki tutaj mamy, o którym ja wielokrotnie tu wspominałem, znaczy nie tu, ale na różnych publicznych wystąpieniach, no to taka okoliczność ma ogromne, jeśli nie decydujące znaczenie. Także przywrócenie wolności mogłoby i to wydatnie zmniejszyć niebezpieczeństwo, jakie się wiąże z pozostawaniem w strukturze naszego społeczeństwa resortowych dzieci. Pan Daniel Szczepek pyta: Panie Stanisławie, jaka byłaby Pana zdaniem reakcja państw europejskich na powstanie, być może w bólach oporu patriotycznej części społeczeństwa Judeopolonii, także z części Ukrainy? Jak na to zareagowałaby Unia Europejska? No, zareagowałaby w zależności od tego, co by w zamian dostała, bo jakoś by musiała być udelektowana. No i wtedy by zareagowała, ach, alleluja i do przodu, zwłaszcza że Unia Europejska jest na etapie noszenia Żydów na rękach. W tej chwili ten etap jeszcze się przedłuża, więc Judeopolonia oczywiście. Przypomnę jeszcze jedną rzecz. Otóż w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku było spotkanie ministrów spraw zagranicznych O B W E w Wiedniu. I na tym spotkaniu, ponieważ już się wtedy mówiło o zjednoczeniu Niemiec, że to tam nastąpi, że już tam pewne przygotowania są, zapytali dziennikarze sowieckiego ministra spraw zagranicznych Edwarda Szewardnadze, on potem był prezydentem Gruzji, został obalony, co Związek Radziecki na ten temat sądzi. Spodziewali się, że on tak jak Andrzej Gromyko kiedyś mówił, nikak niet. Gromyko był nazywany mister Niet z tego powodu. No, ale on ku zdziwieniu tych dziennikarzy odpowiedział, że Związek Radziecki ma nic przeciwko temu. Jeden tylko warunek, że między Zjednoczonymi Niemcami a Związkiem Radzieckim zostałaby ustanowiona strefa buforowa. Otóż Judeopolonia to Doskonale mogłaby pełnić rolę takiej strefy buforowej, więc pourquoi pas. Proszę Państwa, pan Daniel Szczepek, następne pytanie o czy Polacy, którzy w przypadku niemiecko-żydowskiego rozbioru Polski zostaliby obywatelami Niemiec, ulegliby z czasem całkowitej germanizacji, czy też oparliby się niej jak podczas rozbiorów? Czy co różni nasz współczesny naród od tego z czasów zaborów? No, różnica jest taka, że naród polski w czasach zaborów miał jednak taką naturalną elitę, takie naturalne środowiska elitarne, które nawet w tamtych warunkach pełniły na tyle, na ile mogły oczywiście, rolę przywódczą. No a teraz na skutek splotu okoliczności rozmaitych został tej elity naturalnej pozbawiony i musi się podpierać takimi protezami, między innymi w postaci duchowieństwa katolickiego, które raz lepiej, tam raz gorzej. Na przykład prymas Wyszyński bardzo dobrze tę rolę przywódczą spełniał, natomiast inni trochę gorzej. Czy by ulegli całkowitej germanizacji? Nie wiem. Nie wiem. Natomiast chciałbym się podzielić takim spostrzeżeniem, które mi uświadomił taki pan, u którego nocowałem w Bytowie. On powiedział mi, że do czwartego roku życia w ogóle nie znał języka polskiego, tylko pierwszym jego językiem ojczystym był niemiecki. Ale na, w tych okolicach ta ludność kaszubska, bo on jest Kaszubem, oparła się germanizacji, natomiast inni nie. I on to uzależniał od tego, czy to byli ludzie wyznania katolickiego, czy to byli ludzie wyznania protestanckiego. Protestanci się zgermanizowali bardzo szybko i całkowicie, a katolicy nie, więc być może ta okoliczność miałaby znaczenie. Proszę Państwa, na tym kończymy ten odcinek cykielu interaktywnego. No a następny cykiel będzie następnym razem.